Ty, który dotarłeś aż tutaj, wiedz jedno. Czas, który spędzisz przy tym filmie, nie będzie stracony. Jeśli tylko pozwolisz, ten moment może stać się oddechem dla twojej duszy. To nie przypadek, że jesteś tutaj właśnie teraz. Coś w tobie woła o ciszę, pokój, kierunek. Więc weź głęboki oddech i zostań choćby na kilka minut. Bo być może to, czego najbardziej dziś potrzebowałeś, to nie była szybka odpowiedź, ale słowo, które otuli cię od środka. Ile razy czułeś się już zmęczony, wyczerpany, zagubiony, jakbyś walczył ze wszystkich sił, a mimo to tonął. Czasem dusza milczy. A kiedy milczy, dusza mówi ciało zmęczeniem, bólem, bezsennością, tym ściskiem w klatce piersiowej, którego nikt nie rozumie. Ale istnieje miejsce odpoczynku. Istnieje cisza, która nie boli. Istnieje obecność, która pociesza. I to właśnie w to miejsce teraz wchodzimy. Panie, w tej świętej chwili oddaję Ci wszystkich, którzy słuchają tych słów. Ty znasz każde serce. Ty widzisz ukryte łzy, niewypowiedziane lęki, ból, którego nikt nie dostrzega, Ojcze. Dotknij teraz każdej zmęczonej duszy. Tchnij swój pokój tam, gdzie panuje niepokój. Odnów siły tego, który jest u kresu wytrzymałości. Pokaż, że nawet gdy wszystko wydaje się bez sensu, Twoja miłość wciąż podtrzymuje. Prowadź tę osobę swoją dłonią. Oddal złe myśli, poczucie winy, porażki, opuszczenia. I niech w tej chwili nawet w ciszy poczuje, nie jest sama. Może od dawna próbujesz być silny, aż zapomniałeś, jak to jest płakać. Może jesteś tak zajęty ratowaniem innych, że zapomniałeś o sobie. Ale dziś. Dziś możesz po prostu odetchnąć. Nie musisz teraz ogarniać wszystkiego. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że zaufasz choćby odrobinę, że coś większego cię podtrzymuje, nawet gdy tego nie widzisz. Jeśli masz ochotę się poddać, to nie czyni cię słabym. To czyni cię człowiekiem. Ale istnieje siła, która przychodzi z góry. A kiedy cię dotknie, przypomnisz sobie, że przeszedłeś przez gorsze rzeczy i przetrwałeś. Jeśli te słowa poruszyły twoje serce, napisz w komentarzu: Panie, umocnij moją duszę.
Ne.
Napisz to. To więcej niż zdanie, to akt wiary. A jeśli możesz, zostaw polubienie. To pomoże tej modlitwie dotrzeć do kogoś, kto też tego potrzebuje.
Więc zostań jeszcze chwilę. Pozwól sobie poczuć tę troskę, która przychodzi z wysoka. Nie musisz teraz wszystkiego rozumieć. Wystarczy, że uwierzysz, iż ból, który dziś przyszedł, nie zostanie na zawsze. Jutro nie nadejdzie bez przejścia przez noc. Ale nawet najciemniejsza noc kończy się światłem nowego dnia. I zobaczysz, znów się uśmiechniesz szczerze. Spojrzysz wstecz i powiesz: nie wygrałem sam, ale wygrałem.